Proszę państwa, jest strasznie, jest mrocznie, jest ciemno, jest mgła na dworze. Ten filmik nie będzie straszny, słuchajcie. On będzie beznadziejny, ta gra, którą gramy, jest beznadziejna, ale jest ze mną Kubson, jest ze mną Weza i jest ze mną Karolek. I tyle, tyle.
Poruszyło, stary.
Czego, zamknij mordę. Z tej strony obywatel Naruciak, dzisiaj was zaproszę do Państwa sucharek na początek.
Tak?
Czym się różni Karolek od Kubsona?
Tak?
Nie mam kurwa pojęcia.
Dobra, cicho, coś się dzieje.
Phew.
Obudź się.
They're probably already on their way to investigate the crash. Let's hurry up and get out of here.
To jest ten film Sniper.
Ktoś
It looks like we can get underground over there. Let's move.
O fuck.
Teraz zaraz wyskoczy powiadomienie, jeżeli chcesz grać dalej, zapłać 100 zł, nie?
Go, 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 go!
Bo to są takie gry właśnie.
Ej. Kliknąłem w tobie, ej, Karol!
Go, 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 go!
Stary,
Karol. A! Jak mnie chycło, ty, to stary ty.
Ej, patrz jaki helikopter!
Ty.
dobra, prosto
Patrz jaki helikopter!
Boże, Boże, jakie tarcie twarzy. O! Z buta wjeżdżam i wskakuję.
Helikopter, pa! Zium!
Dobra,
A tutaj?
Zium!
panowie, teraz zwiedzamy katakumby.
Zium! A! W ogóle wy nie wiecie, co to jest za gra, to jest Fear Online, to jest horror, to jest horror!
Zapraszam.
Ja nie powiedziałbym, że to jakieś bardzo horrorowe, ale okej.
Przestań.
A ja w tych kanałach miałem swój pierwszy raz z Urbanem.
Tak.
W Mediacrafcie.
O, ej.
<laughs>
O.
Ej, aha!
Idź
Okej!
Trzeba to zniszczyć, to jest siedziba Mediacraftu.
O co chodzi? O co chodzi? Ej, ta gra miała być straszna, tak mówili.
Ale nie strzelajcie wszystko, co się rusza, nawet...
Get out of here.
No, odejdź ode mnie!
Get out of here. Patrz.
Weza, przestań fragować.
Dobra, przestań strzelać w przeciwników.
Rozbraja pakę. Uwaga!
Co? Ej, jak ty to zrobiłeś? Gdzie tu uciekasz? Za Wezą.
Chronić!
Wszystko to jest Counter Strike i to jest Karolek, Kubson i Weza.
Jest! All bombs disarmed, wygraliśmy.
Panowie.
Ja tak bardzo nie słyszę waszych strzałów.
Wezuś, Pixel się zgubił.
Nie umieją grać. Ty, zobacz, Karol, patrz.
Się działo?
Co to było?
Co tam się stało?
Ja nie tam coś dotknął, ja tylko przechodziłem, mnie strzeliło.
Ty, halo.
Karol, jesteś? Żyjesz?
Halo.
Karol, Karol, Karol.
Co ci się stało?
A ja nie idę.
Ej, no chodzisz tu, nie rób sobie debila, chodzisz tutaj.
Nie idę. Ja nie idę.
Wow, ale to było intensywne. Dobra.
Zamknij mordę. O nie.
Ja to...
Pierwszy potwór.
Mniam, mniam, mniam.
Co to za przystojniak?
Golum, bierzcie Goluma.
Pu, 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 pu.
No i po problemie.
Niego bieg plus 10.
20 lat grałem w CS-a.
Co to było?
Co to? Wy... Strzelaj to!
Nie strzelaj w to, to wybuchujące się jest.
Aha, dobra, to jest totalne.
Dobra, plantuj, plantuj.
Plantuję bombę, plantuję pakę, plantuję.
Dobra.
You plant the bomb?
Plantuj na B, plantuj na B, ja cię kryję.
Czysto, czysto.
Uwaga.
Ej.
Nie było.
Nie, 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 dobrze, nie, dobrze, nie, dobrze, nie.
O co chodzi?
Uwaga, to jest pociąg. Nie?
Co się...
Nie był pociąg.
Cholera, po co nie będę podatków płacił, strzelaj. Mam 0 amunicji.
Rzucę się digla, przyjacielu. Łap. A nie, to granat.
No. O,
<laughs> Ale pierdolnęło, chłopaki, ale pierdolnęło.
Au! Ojebu. Uwaga, ale urwało, dobra.
Wybuchy niczym z Call of
Palę się.
Palę się!
Duty Modern Warfare, twoja mama in your portfel.
Palę się!
To jest checkpoint, a nie.
Checkpoint, checkpoint, okej.
O co chodzi w tej grze? Ja wciąż nie... O ty.
Przyszła amunicja do... Ja nic nie rozumiem w tym.
Okej.
Ej!
Epizod drugi to był epizod pierwszy?
<laughs>
Do.
Jezus, nic nie rozumiem.
Biegają! Biegają! Ale muzyka taka, kurde, jakby to był Titanic, nie?
To jest, bo to jest Titanic. To jest Titanic wersja Underground.
Aha. To jest tak, jakbyśmy zaraz wszyscy mieli umrzeć na raka.
To był Titanic wersja po zatonięciu. Dobra, zamknę ryj.
Dobrze, plantuj.
Rozbrajam.
Góra! Góra! Detected, detected, detected! No więcej.
Ilu ich tam jest? Uwaga, panowie.
O, fuck.
Puf, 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 puf! Puf, puf, puf! Pif, paf! Pif, paf! Tu jest i w chuj!
Rewelacyjna jest ta gra, uwielbiam takie strzelanki.
<laughs>
No o Jezu, nie mam życia.
Słabe, no no. O Jezu, tutaj było, o Jezus.
Od razu przypomina mi się CS 1.6 i...
Robię bum, bum, lat.
Ja idę bez was, bo widzę, że tutaj po prostu muszę bilet kupić, przepraszam pana.
Proszę pana, proszę pana, niech pan na mnie poczeka. Jeb! Jeb!
Taki
Z buta 300 kilometrów!
Nie.
Okej, go, go.
Ta gra jest tak intensywna, że zasnąłem, przepraszam. Dobrze, że czekaliście, bym się zgubił w tych katakumbach. Epizod trzeci, każdy epizod trwa 17 sekund.
<laughs>
Lepsze niż Life is Strange. Chyba amunicję, chyba amunicję.
No.
Komuś mózg wypadł. Gęsiego, gęsiego, gęsiego.
Chodź, tu dawaj.
O Jezu, no i muszę na was czekać.
Gdzieś. Co to za flara była? Co tu za wibratory w tych...
Go, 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 go.
Co? Gdzie? O!
No chodźcie tutaj, a nie tak stoi.
Ten...
Jeb z buta wjeżdża.
Jak wjechał z bucisza.
O, może jakiś postrzał.
O. Go away. To ona.
Super straszne.
To ona.
O, ktoś spadł.
Bogini seksu.
O nie.
<laughs>
Jest napalona.
O nie.
Ona.
Ktoś spadł.
Mokrana.
Czy ktoś może się ruszyć
Czesiu.
Ona.
To ona.
dupą, a nie frajerzy?
Ona. Mokra na się.
Proszę się posunąć, jestem z moją kobietą, proszę.
Jezus.
Chłopaki, spadłem!
Weźcie go stamtąd.
Otwiera.
Tu się dostaje HP, a nie traci.
Dawaj.
Samara Torbiel, stary, nie ma żartu.
Ja się zawsze śmiałem, że to jest Alma, ten sklep i tam można
Góra, macie plecy. Tutaj.
Co, Jessica Alba?
buty kupować.
Ty mylisz stare filmy pornograficzne.
Tak.
Epizod 7 teraz będzie, panowie.
Daj od razu.
<laughs> Chodźcie szybko, 10 sekund.
Chłopaki, wejść na ciebie? Hej, no cześć!
No dawaj, a nie robisz z siebie barana.
No dawaj, co za chłop, gdzie?
Chłopaki, gdyby ta gra była darmowa, to bym jej nie kupił.
A, do wody nie wolno wchodzić, bo strzela.
Woda się strzela, ta?
To panowie, te kanały naprawdę, ja nie wiem, o co chodzi w fabule.
Dokładnie tak.
Ja cię tu coveruję, przyjacielu,
Boże.
Ale ja ci...
coveruję.
Mój przyjacielu drogi, ja ci z wielką przyjemnością streść... No Boże, plantowałem pół dnia i mi coś przerwało!
Pieprza, ja tu strzelam w kolegów.
Ja tu plantuję pakę, czekaj. <laughs>
Gdzie? Gdzie? Ej, nie śmiejcie się z niego, ty karton chociaż weź, na karton wal.
Co trzeba zrobić?
Posuńcie go trochę. No to do...
Dobra.
Trzeba mu pomóc. Chodźcie mi na barana, na barana, dawajcie.
No ale gdzie?
No tu, chodź.
Na głowę, collaboration, collaboration.
Już skończyliśmy grę? Nic very interesting.
Chłopaki, to już chyba koniec gry.
A few moments later.
Ja bym po prostu to przebiegł.
Okej.
Okej, dawajcie.
Dawać?
Raz, dwa, trzy!
Biegniemy, dawaj, dawaj. Pierwszy.
Nie.
Woo!
Nie. Nie. Nie.
Jest, ale doszedłem dalej.
Ile?
Ja samobójstwo popełniłem na spację, no rewelacja.
No debile.
Dobrze.
Dobra, został sam, pa co zrobi, pa.
12 seconds later.
O nie!
Mission fail, oh no.
Mission fail!
Dostaliśmy D, dostaliśmy D naszą
Aż kaloryfer rozjebałem.
Oh no. Oh no, 330, oh no, expo, oh yeah.
No, exit. Chyba starczy, no. Starczy tej przygody, mi się wydaje, chłopaki.
Więc dziękuję wam serdecznie, żegnam się z wami mistrzowskim czołem. Chłopaki z wami się żegnają mistrzowskimi pięściami i klatą i
Marszczony.
Mistrzowskim brakiem.
łokciem i stopą i piętą. A ja wam mówię, że serdeczne pozdrowionka z Hawaii i w ogóle wczoraj robiłem kupę w ogóle i tamtego.
O ja pierdolę.
Dobra, dobra, już kończę, dobra.
Trzymajcie się!
Jeżeli ten niesamowicie fantastycznie wymiatający odcinek ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze. A tak w ogóle to na fanpage'u są mojego fotki. Link w opisie.